Witam Was serdecznie, nazywam się Tomasz Bebel, jestem właścicielem firmy Primocaffe. Na dzisiejszym filmiku króciutkim pokażę Wam drobniutkie różnice na temat modelu E sześć o oznaczeniu E C na rok modelowy dwa tysiące dwudziesty drugi, tak naprawdę dwa tysiące dwudziesty trzeci. Te zmiany są w mojej ocenie kosmetyczne, no ale jakieś tam są, więc myślę, że ktoś, kto będzie chciał nabyć taki ekspres, <clears throat> powinien wiedzieć, czym on się różni właściwie od poprzedniej generacji. W ogóle ogólnie linia E sześć, czyli ta, należy do ekspresów bardzo prostych w obsłudze, dlatego że posiada wyświetlacz T F T kolorowy i przyciski w poprzedniej generacji były wyczuwalne i w tej najnowszej również są wyczuwalne, czyli też bardzo fajna opcja dla osób niewidomych. Jakie są różnice w tym, w tych ekspresach? Już Wam pokazuję. Przede wszystkim na rynek polski przynajmniej <clears throat> są wersje dostępne w tej chwili Piano Black, Dark Inox i wersja Platin. To jest z kolei wersja poprzednia, która była wcześniej oferowana. Więc na chwilę obecną, przynajmniej jest, teraz mamy no prawie październik, wrzesień, październik, przełom prawie że, no to mamy obecnie w tej chwili do sprzedaży wersję Piano Black E sześć i Dark Inox. Przypuszczalnie będzie jeszcze dostępna wersja biała, <clears throat> ale to będzie taka pewnie, sądzę, seria limitowana, jakby taki pakiet, który no, najczęściej kupują duzi dystrybutorzy, którzy no, dysponują no, no, dużymi jakby środkami finansowymi, prawda? Więc takie pakiety kupują i można takie ekspresy u nich nabyć i tak więc do Was ich wtedy od, odsyłam. Jak ktoś do mnie dzwoni, dane, na przykład daną kolorystykę, to wtedy no, u mnie nie może takiego ekspresu kupić, ale może go nabyć sobie tam u dystrybutorów większych ode mnie, <laughs> krótko mówiąc. Model E sześć Piano Black, model E sześć Dark Inox, model E sześć Platin. Spójrzcie, to jest seria poprzednia. Różni się tym, że, o, może inaczej, nowsza wersja różni się od starszej tym, źle zacząłem, przepraszam, że posiada inne przyciski. Popatrzcie, te przyciski tu są płaskie, takie same jak w modelu E osiem. Tak samo jakby to Jura wykonała, widzicie? O, popatrzcie sobie. O. Nie? Tak samo tutaj, a tutaj były przyciski wypukłe. O, no to można było je w ten sposób, o, tak sterczały. Nie? O. Drugą zmianą są, proszę Państwa, dysze spieniające. W tym modelu dysza jest, popatrzcie, tak przekoszona lekko w tym miejscu. Widzicie? Tu o. O.
Tutaj jest na środku. Te ekspresy posiadają też młynki profesjonalne, ultra ciche młynki profesjonalne. I ostatnią jakby taką zmianą jest to, że te ekspresy posiadają funkcję extra shot, czyli podwójne namielanie dla kawy cappuccino. I to właściwie na tym są te różnice. Więcej żadnych różnic, w sumie się wszystko kończy, różnic więcej żadnych nie ma. Generalnie ekspresy też są bardzo chętnie kupowane. Co do kaw mlecznych, dla mnie jest to temat sporny. Ja jestem fanem zawsze modeli pełnoautomatycznych, czyli na przykład E osiem. Jeżeli ktoś z Was chciałby kupić sobie ekspres typowo do kaw mlecznych, albo pół na pół, to, to raczej odradzam serię E sześć. Te ekspresy mają możliwość wykonania kawy mlecznej, tylko cappuccino, i nie wykonuje się jej za jednym przyciskiem. Tutaj jest tak, że trzeba przekręcić pokrętło, z tej dyszy się nalewa kawka, później się nalewa, znaczy pianka, przepraszam, i później się nalewa kawa, prawda? I cóż, no, żeby nalała się kawa, trzeba znowu to pokrętło zakręcić. Problem polega na tym, że ani nie wykonamy wysokiej szklanki. Poza tym ta przystawka jest tak samo zrobiona jak tutaj. Ona bardzo ciężko tutaj się ściąga. A przecież trzeba ją czasami myć. Ona za ciasno schodzi, zwłaszcza paniom. No jest kłopot, żeby ją o, wsunąć. Widzicie? On dosyć ciężko się to, to ściąga, tą przystawkę. To jest moim zdaniem wada. Powinna lepiej schodzić, powinna być na jakimś przycisku, który powoduje, że ona się ściąga. Dlatego te ekspresy moim zdaniem nie są przyjazne do kaw mlecznych. Da się zrobić kawę mleczną, jak ktoś czasem do Was przyjdzie, prawda? To można zrobić kawkę mleczną, cappuccino jak najbardziej. Natomiast yy, nie nastawiajcie się głównie na kawy mleczne. To jest dobry ekspres, naprawdę dobry do kaw czarnych. Mocny, silny, parzący kawę do szesnastu gramów. Więc no i tak z takim zamysłem trzeba go kupić. Pewnie ktoś powie, że można kupić sobie Jurę E cztery, o tutaj taką o, która jest tylko do kaw czarnych. Tak, tylko że widzicie, ten E cztery ma po pierwsze wyświetlacz zwykły, taki ikonkowy. Tutaj jest piękny wyświetlacz, który sobie fajnie świeci. O, nie? Rozumiecie? Czyli to fajnie wszystko wygląda. Poza tym yy, czasem jak trzeba, to można wykonać kawę mleczną. Nie? Można, po prostu można. No więc jakby to jest jego plus. Tu widzę jeszcze oprócz tego różnicę, jakie są pomiędzy tym ekspresem a starszą generacją, to tutaj jest matowy plasticzek, o, a tutaj jest w połysku, widzicie, takie piano. Tu jest piano. No i wersja czarna oczywiście cała jest piano, tak najbardziej. No i to właściwie chyba, chyba wszystko, co Wam chciałem pokazać o tych modeli. Reszta jest ogólnie bez zmian. A więc tym się różni wersja E sześć, przepraszam, poprzedniej generacji z najnowszą serią E sześć E C oznaczenie.
Jeżeli ktoś ma ochotę kupić taki ekspres, podoba mu się kolorystyka, to zapraszam serdecznie. Jeżeli ktoś zakupi wersję poprzednią, nie ma problemu. Też jest to bardzo fajny ekspres i na pewno nie będzie błędu, jeżeli ktoś, nie wiem, zakupi troszeczkę starszą wersję. Bo same maszyny jako E sześć cieszą się no, dosyć dużym wzięciem, że tak powiem, bo te ceny są powiedzmy w miarę jeszcze osiągalne, a sam ekspres do kaw czarnych jest genialny. Naprawdę bardzo fajnie się go obsługuje, jest prosty w obsłudze, ma fajny wyświetlacz kolorowy i żadnych one problemów w zasadzie nie, nie, jakby nie, nie stwarzają, chyba że ktoś nagminnie wykonuje dużo kaw mlecznych. Wtedy to ściąganie tej przystawki może go denerwować, na przykład do umycia. Jeżeli się dbamy o te systemy mleczne, na bieżąco je sobie płuczemy, przepłukujemy, to wtedy też no, tak naprawdę <laughs> ściąganie nie jest potrzebne tych przystawek. No ale wiadomo, mleko to jest mleko. Czasem bywa różnie i trzeba sobie taką przystaweczkę ściągnąć i, i umyć. Kłaniam się Wam nisko i co? I do następnego filmiku. Hej!